3-0. Tak brzmi wynik do przerwy w meczu między trzecią gimnazjum a pierwszą liceum. Na razie niespodzianka, można powiedzieć. Aż tak wysokie prowadzenie tej drużyny tylko po połowie spotkania może wydawać się dziwne wielu kibicom, ale forma trzeciej gimnazjum jest niebywała, a forma strzelecka ich rywali jest co najmniej średnia. Okazje swoje marnowali Zieliński, jak i Rochowiak, podczas gdy Opalach wykazywał się skutecznością jak szwajcarski zegarek, zdobywając gole z każdej dobrej okazji, którą stworzyli mu partnerzy, a szczególnie Przemek Nornicki. Rozpoczęła się druga połowa, tu Rochowiak z Zielińskim próbują akcji dwójkowych, tak jak to widzieliśmy już w pierwszej odsłonie z Rochowiak, ale otaczają go trzej rywale i widzimy, ta taktyka defensywna pierwszej liceum, trzeciej gimnazjum polegająca na potrajaniu czy podwajaniu najsilniejszych zawodników daje efekty, bo nie padł jeszcze żaden gol, nie było jeszcze strasznie groźnych akcji dla trzeciej, pierwszej liceum. Teraz znowu próba kontr, próba akcji, najmłodszy Dawid Kuczma w nią, ale przyjmują piłkę gimnazjaliści, będą mieli rzut wolny, nie wiem dokładnie dlaczego sędzia odgwizdał, ale nie protestują zawodnicy pierwszego liceum, także wszystko jest w porządku. No, interweniuje na przedpolu Koniarski, teraz Al-Hosam, ładnie minął tutaj Czerwonkę, jeszcze wziął piłkę, tak zdążył z nią, zabrać się z nią i walczył rzut z autu, który wykonuje Filip Rochowiak. Tu chciał zabrać się ładnie z piłką w pole karne Dawid Kuczma, ale Czerwonka przeciął mu to zagranie. Teraz Zieliński z autu i ładne zagranie wzdłuż bramki, tam nie do końca był pewny, co zrobić Kuba Kotlarek i mógł Kuczma zamknąć tę akcję, ale nie połapał się do końca w intencjach kolegi, przez to nie zdążył do tego podania. Teraz wybija z autu Nornicki, długa podcinka, ale Al-Hosam góruje wzrostem. Jest znowu Al-Hosam razem prawym skrzydłem, nie lewym, ale zabiera piłkę mu Opalach i biegnie tutaj, o i wybija, wychodzi na przedpole, nie wiem czy potrzebnie aż tak, Kacper Koniarski. No i przez tą niepotrzebność tego zagrania popełnił kolejny błąd chyba, bo no kuriozalna bramka dla trzeciej gimnazjum, mamy 4-0, Nornicki do Opalacha i kolejny gol tego zawodnika. No, Kacper Koniarski no, zachował się bardzo nieodpowiedzialnie, nie widząc dokładnie co się dzieje na boisku i wpuszczając bardzo głupiego gola.
No normalnie, no bramka.
Al-Hosam Rochowiak teraz ładnie z Zielińskim, Zieliński, albo nie wiem czy był faulowany przez Józefowicza, zobaczymy jak zareaguje na to sędzia.
Się widziałem.
Pan Rumiński pokaże nam zaraz chyba na rzut wolny, bo widzimy, że podchodzi do tego stanowiska, w którym zgromadzili się gracze i ustawia tam piłkę.
Karny, co? Panie sędzio! Rumiński się nie nabieramy.
A więc okazja na strzał też. No mur ciężko jest na sali strzelić gola z rzutu wolnego, bo wiemy, bramka jest niewielka, a mur zasłania sporą jej część. Ale zobaczymy, któryś z dwójki Zieliński-Rochowiak będzie wykonywał ten rzut wolny i będzie szukał strzału. Chyba Rochowiak, nie, Zieliński podchodzi do piłki jako pierwszy, ale Rochowiak będzie uderzał. A i ładnie się to zrobić, no zamarkowali uderzenie najpierw, potem chcieli oddać je już po podaniu, ale no nie wyszło im to zagranie. Połapał się w tym wszystkim bodajże Czerwonka, który wyszedł z muru i wystawił nogę, ażeby to przeciąć. O i teraz znowu no, szukał bardzo ładnie Zieliński Rochowiaka, ale Józefowicz no, był bardzo czujny i przeciął to podanie.
Znowu Józefowicz do Nornickiego, ale ten nie przyjął piłki najlepiej i łapie ją Koniarski.
Świetnie!
Wybija daleko, szukając któregoś z partnerów. I znowu Józefowicz no, przecina. Bardzo dobrze dzisiaj i pewnie gra w obronie.
Zobacz, tutaj się znowu na ściągi tam w obronie.
A teraz drobny błąd, jest Alhosam. Strzał, puszcza piłkę Kotlarek i gol. 4-1. Honorowy na razie bramka pierwszej liceum. Strzela ją Filip Rochowiak, ale przypisać ją można, zasługi przede wszystkim można przypisać Karimowi Alhosamowi, który tę akcję stworzył i dał asystę Filipowi Rochowiakowi.
Skończona dotykaj
Drobny błąd przy okazji Kuby Kotlarka, który piłkę z rąk wypuścił i ułatwił o wiele zadanie rywalom.
On na pustą, on.
Teraz z autu Kuczma. Alhosam bawił się, widzimy, pod swoją bramką, co może skończyć no niedobrze i skończyło się niedobrze, bo przejął piłkę Nornicki, podał do Opalacha, a ten zdobywa piątego gola w tym spotkaniu, 5-1, czyli no, odpowiedź była bardzo szybka i raczej nie wypuszczą z rąk już tego zwycięstwa zawodnicy trzeciej gimnazjum.
Masz rację. Twierdzam. Czy nie?
Będą pewnie próbować znowu tych dwójkowych akcji. Tak jak widzimy teraz Rochowiak z Zielińskim, ale Józefowicz no, wychodzi trochę i przejął tę piłkę. Teraz Alhosam znowu ładnie interweniuje, ale po raz kolejny Józefowicz nie pozwala wejść mu z piłką w swoje pole karne.
Ostre walki.
To jest Czerwonka z Opalachem. Opalach tam w narożniku boiska. Teraz Kuczma się w tym połapał i wybija piłkę.
Termitowo tajemnicę właśnie.
Jest Rochowiak.
Widzisz.
Zatrzymał trochę tę akcję, ale jeszcze jest na coś szansa. No i znowu Czerwonka z Opalachem przejmują te próby dryblingu, odbierają piłkę rywalom i nie pozwalają na zbyt dużo. A z autu wybijał będzie Józefowicz. Krótko z Kotlarkiem. Ten chyba wybije trochę dalej, tak. Szukał tam Nornickiego. Ładnie go znalazł Nornicki, z Opalachem Nornicki. I teraz Alhosam na spółkę z Kuczmą jednak
Wszystko później. Ale świetnie zatrzymał, zimna krew.
zaprzeczyli tym próbom akcji. Jest Zieliński, no ale źle tę piłkę przyjął i wypuścił ją. A i ładny strzał z dystansu Alhosama, ale zabrakło bardzo niewiele, żeby piłka znalazła się w siatce.
A nie.
No, Kotlarek znowu Alhosam tu widzimy jest bardzo aktywny i w defensywie, i w ofensywie. Próbuje strzałów, wiele przecina, wiele zagrań rywali i można pochwalić za to spotkanie. Na prawym skrzydle teraz Rochowiak, widzimy szuka tam Zielińskiego, ale ten samotniony w otoczeniu trzech rywali nie miał szans na dostanie tej piłki. Czerwonka z Nornickim, Nornicki z Opalachem i znowu Alhosam tu piłkę blokuje i szuka akcji lewym skrzydłem, bardzo ładnie tam minął rywali, ale zatrzymał się znowu na Józefowiczu, który jest takim jego alter ego.
Gdzieś podać, żeby
Podobnie jak właśnie Alhosam przecina większość piłek w defensywie, a i czasami zdarza mu się wejść do przodu. Czerwonka z Opalachem, walczył tam z nim Koniarski i jemu udało się piłkę wybić.
mocniej trzeba było wbić.
Kolejny aut już chyba nie będzie tak jak poprzedni.
No jak w hokejce, nie?
Widzimy, że Kasper wrócił na bramkę.
Ale się wykleić.
Zdążył wrócić na bramkę i nie wpuścił takiego gola, jak widzieliśmy przed chwilą, parę minut temu.
A co?
Coś tam wolno toczy się ta akcja. Chwila przerwy drobnej chyba na uzupełnienie płynów przez zawodników trzeciej gimnazjum.
No.
I będziemy mieli rzut z autu. Tam podciął tę piłkę Nornicki, ale za krąg Koniarskiego pozwolił mu na jej złapanie.
Uprawiania sportu?
I teraz Kotlarek, Dulińskiego, którego mamy na boisku po raz kolejny, ale jego rzutka nie była już celna.
No. Kazała.
Koniarski znowu, no i kolejne takie podanie dalekie, które nie przyniosło żadnych efektów w drużynie. Zieliński, Józefowicz, no teraz parę zagrań głową. Józefowicz tam próbował strzału, ale nie do końca trafił w piłkę.
Nie, Michał.
I strzał był no, za lekki, żeby mógł zaskoczyć Kacpra Koniarskiego. Teraz Zieliński już próbuje takich spokojnych wyjść z pola karnego, ale widzimy, że Opalach nie jest taki łatwy do przejścia. Teraz nie wiem, co pokazuje sędzia, czekają chyba zawodnicy, czy out dla trzeciej gimnazjum, czy dla pierwszej liceum w końcu.
Sport to zdrowie, nie?
Będziemy mieli chyba, nie wiem, czy rzut sędziowski może?
Zobacz, sędziowski.
Chyba tak, skoro sędzia bije piłkę, to będzie rzut sędziowski.
Dokładnie, no.
Nie wiemy dokładnie za co, ale piłkę ma Opalach, tam wzdłuż bramki chciał zagrać do kogoś z partnerów, ale zbyt mocne było chyba to podanie i będziemy mieli out dla trzeciej gimnazjum, pierwszej liceum oczywiście, przepraszam.
Się pokopali. Polskie coś to podanie, że chcemy.
Kuczma, bez włosów, ale z umiejętnościami i siłą oczywiście też.
Nie, nie będziemy sędziować teraz, bo
Teraz Alhosam, no blokuje go tam Józefowicz.
Ale sztuczka.
Alhosam ładnie do Zielińskiego, ale ten nie przyjął piłki najlepiej. Teraz mamy chwilowy brak obrazu. Jest, wracamy na San Siro i piłkę z autu wybija Dawid Kuczma. Ładnie do Rochowiaka. Rochowiak tam próbuje przebić się między obrońcami, ale ten pressing no nie pozwolił na rozwinięcie skrzydeł i piłkę wybił sam, nie ma z siebie na poza boisko.
Cześć.
Opalach z Nornickim. Znowu Opalach, ale tym razem Rochowiak powrócił do defensywy. Oddał mocny strzał, ale tam Duliński no blokował go, nie dał mu niemal szans na celne uderzenie.
Lada mi pokazywał później, nie?
I aut wybija Kacper Koniarski. Nie, zostawił jednak to uderzenie. Mamy teraz zbliżenia sędziego, który bardzo profesjonalnie przygląda się rozgrywkom. I oczywiście, oj, no już zakończmy wątek sędziego. Tu kolejny gol 6-1, chyba szósty zdaje się, czyli każdy z goli strzelonych przez trzecią gimnazjum był autorstwa Marcina Opalacha. Ten snajper jest dzisiaj w bardzo dobrej formie. Teraz Kacper znowu nie, Kacper Koniarski, który mógł o wiele lepiej obronić ten strzał. Teraz Alhosam z Zielińskim, Zieliński będzie chyba grał do Rochowiaka, tak, ten odda strzał, tak, szukał, podał jednak Alhosamowi 6-2, czyli wynik taki jak skończyło się pamiętne Grand Derby 3 lata temu, 2 lata temu, przepraszam.
Wygrywaliśmy tam już sporo, z 5-1, 6-1.
6-2 prowadzą już zawodnicy trzeciej gimnazjum i no wiemy, że szans nie ma żadnych na to, żeby licealiści wywieźli jakikolwiek korzystny wynik z tego spotkania. Koniarski od auto, od rzutu z bramki, ale te podania są niecelne jego. Nie mają szans partnerzy na dojście do nich. No i teraz, no i błąd Kuczmy. Nie, jednak mamy rzut z autu dla pierwszej liceum. Kuczma do Zielińskiego, ten ma tutaj okazję na narożniku pola karnego, ale nie wiemy, coś sędzia chyba gwizdał.
I rozpocznie chyba jeszcze raz Kuczma. Nie wiemy dokładnie, co znowu się wydarzyło. Już drugi raz widzimy, że sędzia wchodzi na boisko. Będziemy mieli chyba rzut wolny dla pierwszej liceum. Tak, ustawia piłkę w podobnym miejscu jak w pierwszej połowie, w podobnym miejscu jak wcześniej.
Grałem postać sędziówek przypomniałem, których
Piłkę ustawia Rochowiak z Zielińskim. Zobaczymy, kto będzie wykonawcą tego rzutu wolnego. Wydaje się, że to będzie to Rochowiak.
Na pewno są uczciwi. Ale powinien doliczyć.
Ale zaraz zobaczymy. Chyba 2 minuty kary dostał.
Zgranie zespołu.
Kuba Józefowicz. Nie, nie.
Każdy wiedział, o co chodzi.
Opalach znowu i 7-1 po dobitce własnego strzału zdobywa gola Marcin Opalach już siódmy gol w tym spotkaniu.
Opalach, asysta Opala.
Ma szansę na koronę króla strzelców teraz Kołyska.
Co tam się dziecko położyło, czy co?
Nie wiemy dlaczego, miejmy nadzieję, że nie jest to związane z żadnym wydarzeniem w życiu żadnego z zawodników, bo byłoby to chyba dużym kłopotem.
Może oni są
W każdym razie 7-1, 7-2, przepraszam, prowadzą już gimnazjaliści.
Wydająco, ale jestem pewien, nie? Strzelić jeszcze z 10 na pewny.
Jest to pogrom, tak jak zapowiadałem w przerwie, jako możliwość. No teraz ziścił się nam ten scenariusz.
Nie jest tak obecnie 7-3 bodajże. Ja bym teraz tylko tam ręka była.
Jeszcze kolejna szansa na gola. Tu atakują, nacierają cały czas zawodnicy trzeciej gimnazjum.
Krzyknij!
No i nie tylko nacierają, ale widzimy też są pewni w obronie, bo kolejna próba wyjścia z kontrą Filipa Rochowiaka skończyła się daleko poza bramką Kotlarka i wybija piłkę niemal spod własnej bramki Wojtek Zieliński, ale sędzia chyba kończy spotkanie.
7-3 chyba wygrają, coś mi się wydaje. Teraz koniec. Już powinien być, już koniec, no tutaj widzisz, no stoi z ziedaczki.
Zaraz widzimy, tuż powoli szukał zegarka.
I... Aj!
Kolejny próbował strzału chyba Kuczma, ale nie wyszedł mu ten uderzenie.
7-3? 7-2 chyba. 7-2, co ja mówię, 7-2, dokładnie.
Kacper Koniarski łapie piłkę, wyrzuca daleko, ale te wyrzuty są bardzo niecelne.
On tylko wygrał bez Jak tam Kamil zdziwił.
No widzimy, że parę razy już próbował, wiele razy próbował już takich wyrzutów Koniarski, ale na razie ani jeden z nich nie zakończył się sukcesem.
Ktoś strzelił? Jakiś z nich jeszcze strzelił, no. Kamil mnie tam. Jakiś z nich? No tak, co tam krzyczeli przez
Teraz jest 8-2 Czerwonka, tym razem strzelił gola Nornicki, asystował po raz kolejny już i 8-2 zdobywa gola Maciej Czerwonka.
Koniec.
Spotkanie dobiegło końcu, 8-2, czyli ogromne, ogromne zwycięstwo, wysokie zwycięstwo, pogrom trzeciego na pierwszą liceum. Żegnam się z Państwem, dziękuję za spotkanie.